Przyszło do mnie, że trzeba dopowiedzieć troszkę do tematu tej nowej świadomości, nowej ludzkości. Na czym polega ta nowość? To głównie na tym, że my już nie chcemy jako ludzie, jako ludzkość być dalej kierowani i prowadzeni przez polityków czy przez kościoły. To się nie sprawdziło po prostu. My mamy już świadomość taką, która się dzieje właśnie teraz na naszych oczach, że to wszystko jest diabła warte. To nic nie jest warte to, co oni mówią, bo co innego mówią, a co innego robią. I skoro to się nie sprawdziło, to nasze zbawienie przez tysiące lat, skoro do tej pory nie umieli sobie z tym poradzić, to dlaczego niby mieliby sobie poradzić teraz? Zwłaszcza że widzimy, jak marne efekty są z tego ich kierownictwa. A więc człowiek odzyskuje wolność, człowiek odzyskuje suwerenność. I my chcemy tej prawdziwej suwerenności, tego prawdziwego decydowania o sobie i swoim życiu. Nie żeby ktoś nam mówił, jak mamy żyć, bo on wie lepiej. Nikt nie wie lepiej, jak masz żyć, jak ty sam. Nikt nie wie tego lepiej od ciebie i ode mnie. Dlaczego niby ktoś miałby mi mówić, jak mam żyć, co jest dla mnie dobre, a co złe, kto ma być moim przyjacielem, a kto wrogiem? Przede wszystkim ja nie chcę mieć wrogów. Ja chcę żyć w przyjaznym świecie, bo ja jestem przyjazny wszystkim. Tego też uczy właśnie ta nowa duchowość. Do tego prowadzi nas dusza. Duch, który chce być przyjazny, jest przyjazny wszystkim, a nie żeby mi ktoś mówił i pokazywał palcem, że ten jest lepszy, a ten gorszy, albo że z tym, albo z tamtym mam wojować i czuć do niego wrogość. Ja tego nie chcę, więc dlaczego ktoś ma za mnie wywoływać jakieś tam wojny i kierować mnie na nie, tak jak było dotąd przez wieki. I nie mieliśmy żadnego po prostu wpływu na to. Nic nie mieliśmy do powiedzenia. Człowiek był tylko pobierany do wojska i wysyłany na wojenki, które nie były zupełnie nasze. Więc teraz obecny człowiek z obecną świadomością mówi dosyć tego. Nie chcę tak dalej żyć. Nie chcę dalej żyć w takim świecie. Tak dalej być nie może, bo to mi mówi moja nowa świadomość. To mi mówi moja dusza, moja intuicja, moje serce, które chce kochać, a nie walczyć. I dosyć gadania o miłości. Ja jestem miłością. Ty jesteś miłością. I to wdrażamy. Teraz, obecnie w życie. Czym więcej nas będzie właśnie miało tą świadomość i uparcie się tego mamy trzymać, to tym szybciej znikną ci nasi dotychczasowi kontrolerzy i zniknie cała ta armia ich przydupasów, które po prostu starają się tylko trzymać nas w niewiedzy i nieświadomości i strachu, by mieć nad nami kontrolę i władzę. Dosyć tego. Każdy z nas musi powiedzieć i na pewno robi to sobie, że nie chcę dalej tak żyć. Ja nie chcę takiego świata. Ten nowy świat, który tworzymy, który jest i ma być i jest oparty na miłości, na świadomości serca, jest zupełnie inny, spokojny, bezpieczny i dla mnie nikt nie jest wrogiem. Natomiast każdy jest bratem, siostrą. Każdego widzę i chcę widzieć jako człowieka i widzieć jego piękno, jego człowieczeństwo, jego piękne człowieczeństwo, a nie to sprowadzone właśnie do strachu i wynikające ze strachu i lęku.
I właśnie ta nowa świadomość między innymi prowadzi nas do tego, do takich wniosków, do takiego życia. Tego chcę, tego chcę dla siebie i dla wszystkich. Chcę bezpiecznego świata. Świata, w którym wszyscy są równi autentycznie, a nie świata pełnego polityki i religii, które tylko pokazują palcem, kto jest lepszy, a kto gorszy i kto jest moim wrogiem, a kto nie. Po to tak było, by mieli nad nami kontrolę i władzę. Natomiast ja nie chcę, by ktokolwiek miał nade mną jakąkolwiek kontrolę i jakąkolwiek władzę. Miłość nie wymaga kontroli ani władzy. Miłość nie chce władzy, bo miłość daje wolność każdemu. Każdemu człowiekowi, każdej istocie. Miłość dla wszystkiego ma szacunek. I tym się właśnie różni ta nowa świadomość od starej nieświadomości. I tym się różni ta nowa ziemia od tej starej. To nowe może powstaje z trudem, ale jest piękne. I to nowe jest lekkie, pełne światła, pełne dobra. Stare właśnie charakteryzuje się ciężkimi energiami, trudnymi, które nasze ciało odczuwa właśnie jako coś nieprzyjemnego, ciężkiego, z czym jest mi źle. To nowe na samą myśl o tym rozjaśnia twarz uśmiechem. Na samą myśl o tej nowej ziemi, gdzie będzie panować prawdziwe braterstwo, prawdziwy pokój, prawdziwa miłość i równowaga jest piękne. Świat, w którym inne cywilizacje nie są przedstawiani jako obcy, jako jakieś potwory z horrorów. Tam są moi bracia, stamtąd pochodzę. Ty też.
Oni nie są dla mnie wrogami. Oni pomogą nam przejść przez ten okres zmian. I jestem tego pewny. To tylko ci kontrolerzy dotychczasowi chcą tak nam przedstawiać tą rzeczywistość, by dalej nas trzymać w nieświadomości i mieć nad nami kontrolę. A więc nie bójmy się, przede wszystkim odstawmy na bok każdy lęk, każdy strach, ponieważ przypominam tylko, że każdy, kto dzieli się z nami swoim strachem, kto nas obdarowuje swoim strachem, nie życzy nam dobrze, a jedynie chce mieć władzę nad nami. Miłość jest prosta i nowa świadomość jest prosta, nowa ziemia jest prosta i piękna. I pamiętajmy o tym, pamiętajmy o tych prostych zasadach, by oddzielić i odsiać właśnie to dobro od zła, to, co nam służy, od tego, co nam nie służy i powinno odejść. Te proste zasady i ta nowa świadomość pomogą nam dostroić się do tego nowego i wejść w nie z lekkością i łatwością, czego nam wszystkim oczywiście życzę. I to by było na tyle w tym temacie.